Cześć, nazywam się Katarzyna Zalewska, prowadzę biuro rachunkowe Pierwszy Milion i chciałabym pomóc przedsiębiorcom w załatwianiu drobnych spraw przez internet. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, daj łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Czym jest kwota wolna od podatku i na czym ona polega? Kwota wolna od podatku wynosząca 30 tysięcy w 2025 roku umożliwia podatnikom zachowanie części dochodów bez opodatkowania, co jest kluczowe dla osób rozliczających się na zasadach ogólnych. Kto może skorzystać z kwoty wolnej od podatku? Kwota wolna od podatku przysługuje wyłącznie podatnikom rozliczającym się na zasadach ogólnych, czyli przy użyciu skali podatkowej. Z kwoty wolnej od podatku nie mogą skorzystać osoby rozliczające się na podatku liniowym lub na ryczałcie od przychodów ewidencjonowanych. Kwota wolna od podatku wpływa na wysokość dochodów netto, co jest istotne dla planowania finansowego podatników. Tak jak już wspomniałam, z kwoty wolnej od podatku nie mogą skorzystać przedsiębiorcy rozliczający się na podatku liniowym, czyli osoby opodatkowane stawką 19%, osoby rozliczające się na ryczałcie od przychodów ewidencjonowanych, ewentualnie specjalne źródła dochodów, takie jak dochody z nieruchomości, akcji, kryptowalut, również nie kwalifikują się z kwoty wolnej od podatku. Tutaj warto się zastanowić od razu przed rozpoczęciem działalności gospodarczej i odpowiednio wybrać formę opodatkowania i zastanowić się, czy kwota wolna od podatku będzie istotna dla naszych rozliczeń i czy to będzie dla nas istotne, jeżeli chodzi o wybór formy opodatkowania. Kwota wolna od podatku, a kwota zmniejszająca podatek. Kwota zmniejszająca podatek wynosi 300 zł miesięcznie w 2025 roku, co pozwala na redukcję zobowiązań podatkowych, co również wpływa na płynność finansową podatników. Kwota zmniejszająca podatek różni się od kwoty wolnej od podatku, co wpływa na sposób obliczania zobowiązań i ulg podatkowych. Podatnicy z większą ilością dochodów mogą podzielić sobie kwotę zmniejszającą podatek. Aktualna kwota w 2025 roku kwoty wolnej od podatku wynosi 30 tysięcy złotych i właśnie do tej kwoty 30 tysięcy złotych nasze dochody nie podlegają opodatkowaniu. Ale co ważne, przy wspólnym rozliczeniu małżonków kwota ta wzrasta dwukrotnie i wynosi 30 tysięcy złotych, co zwiększa możliwości oszczędności podatkowych dla rodzin. Jak obliczamy kwotę zmniejszającą? Kwota zmniejszająca podatek wynosi 3600 zł rocznie i jest obliczana na podstawie kwoty wolnej od podatku oraz stawki podatku dochodowego, co pozwala na efektywne zarządzanie zobowiązaniami podatkowymi. Tutaj przygotowałam również przykładowe zastosowania kwoty wolnej od podatku.
I w scenariuszu pierwszym podatnik z dochodem 25 tysięcy złotych nie płaci podatku dochodowego, ponieważ jego dochód mieści się w kwocie wolnej od podatku wynoszącej 30 tysięcy. W scenariuszu drugim podatnik z dochodem 50 tysięcy złotych płaci podatek tylko od kwoty przekraczającej 30 tysięcy złotych, co skutkuje zobowiązaniem w wysokości 2400 złotych. Pamiętaj, że kwota wolna od podatku pomaga nam w planowaniu budżetu, co przekłada się na oszczędności i uproszczenia podatkowe. Kwota wolna od podatku ma bardzo duży wpływ na rozliczenia podatkowe. Kwota wolna pozwala podatnikom na zachowanie części swoich dochodów, co wpływa na ich zdolność w inwestowaniu lub oszczędzaniu. Pierwszy próg podatkowy obejmuje przychody w wysokości 120 tysięcy złotych i te przychody są opodatkowane stawką 12%. Powyżej tego przychodu, czyli 120 tysięcy złotych, opodatkowanie wzrasta do stawki 32% od nadwyżki. Jak przekroczenie kwoty wolnej wpływa na opodatkowanie? Zasady opodatkowania nadwyżki. Przekroczenie kwoty wolnej skutkuje opodatkowaniem nadwyżki według stawki 12% lub 32% w zależności od wysokości dochodu. Przykładowo, dochód 50 tysięcy złotych generuje podatek 2400 zł obliczany od nadwyżki 20 tysięcy złotych. Dla małżonków lub dzieci kwota wolna wynosi 60 tysięcy złotych, co zwiększa możliwość oszczędności podatkowych. Jeszcze raz wspomnę tutaj o tym, że wybór formy opodatkowania podczas zakładania działalności gospodarczej jest bardzo istotny i powinniśmy również przeanalizować, czy będziemy mieć przy danej formie opodatkowania możliwość skorzystania z kwoty wolnej od podatku, ponieważ w całkowitym rozliczeniu rocznym może być to dla nas korzystniejsze. Również warto się zastanowić, czy wspólne rozliczenie z małżonkiem, z małżonką będzie dla nas korzystniejsze i czy będziemy chcieli również wykorzystać kwotę wolną od podatku przy wspólnym rozliczeniu, która wtedy wynosi 60 tysięcy złotych. Przedstawiłam najistotniejsze elementy dotyczące kwoty wolnej od podatku, ale jeżeli masz dodatkowe pytania, napisz w komentarzu lub zapraszam do kontaktu ze mną. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, daj łapkę w górę, napisz w komentarzu, z czym masz jeszcze problem i zapraszam do kolejnych odcinków.